SuperThings!
Nazywam się Multy. Chcesz dostać autograf?
No, nie wiem, ledwie cię znam.
Zaraz to zmienimy, okej? Naprawdę nazywam się Mia Wilson. Ja i moi przyjaciele Kai i Finn dostaliśmy w szkole karę za ich wygłupy.
<laughs> Ale przyznasz, że to był zabawny numer.
No, może trochę. Wracając. Nagle tajemnicza energia Kazoom przeszła przez portal i obdarzyła naszą trójkę supermocą. Tego dnia stałam się Multy. Teraz chronię Kaboom City przed zagrożeniami.
Ha! I to się nazywa porządny atak Kazoom.
Moje narzędzia mają multum zastosowań. Przydają się w superbitwach, do łapania uciekających złoczyńców, konstruowania odjazdowych gadżetów, zwisania z sufitu. Do wszystkiego!
O, rozumiem, stąd imię Multy.
Zgadza się! A co więcej, dzięki mojemu Kazoom potrafię stworzyć super tarczę, którą mogę rzucać, a nawet na niej szusować. Mało tego, obczajcie mój pojazd bojowy z Kazoom piąchami. Żaden robot toksik nie da im rady. Piącha dla ciebie i dla ciebie i jeszcze piącha dla was. Blaszaki nie mają szans. <laughs> No, teraz znamy się lepiej, więc...
Multy, sytuacja krytyczna. Złoczyńcy atakują. Pomóż nam!
Lecę, obowiązki wzywają. Kazoom Power! To na razie!
Czekaj, a co z moim autografem?
SuperThings!